Jak ja będę wyglądał w ogóle jutro? Stary sery to robię. Ja pierdzielę! Nie, to jest dramat. Dobra, gramy. Cześć, siemanko, witajcie moi drodzy, ja jestem Remek i dzisiaj witam was w filmie, w którym to wy decydujecie, co dzisiaj będę robił. Nie mam pojęcia, jak to wszystko się skończy i jak będzie przebiegało, ale myślę, że będzie grubo. Zostawcie 50 tysięcy łapek w górę i będziemy robili kolejny taki film z decyzjami. Myślę, że moglibyśmy gdzieś coś odwalić ciekawego. Oraz subskrybujcie kanał, by być na bieżąco i piszcie komentarze, co w kolejnym filmie mogę zrobić. Okej, zaczynamy! Czy golimy ryj dzisiaj, czy nie? W sensie akurat mój tutaj ten górny... To nie tak, że taki palec wam pokazuję, po prostu tak... <laughs> Golimy mordę czy nie? Zostaje brudka. O, to tak napiszę. Zostaw kuskę, gul koper. Dobra. Ty pana to. Myślałem, że będą kazali mi kuskę zostawić, a każą golić koper. No to golimy! A! Nie, nie zacząłem się, żartowałem. Golę koper. Cieszę się, że ludzie dbają o mój wygląd. Ale idź mi stąd, idź mi stąd. Ale prywatności w tym kiblu! Quality test? Jest okej? Ja tego nie czyszczę.
Naprawdę polizał. Fuck! Naprawdę!
Ścielić wyro, czy nie? Mam nadzieję, że nie. Czekamy na wyniki, czekamy na wyniki, czekamy na wyniki. Ty, jest remis. No ja chcę to olać. Chociaż nie jest remis. Mój głos przyzna. A to jest nieuczciwe, że po 30 sekundach chcę brać odpowiedź. Ale muszę jeszcze chwilę poczekać, żeby było uczciwie. O! Czemu wygrało ściel gałganie? Ja się pytam. <laughs> Miał być remis. Wtedy tylko pościeli połowę. <laughs> Wiesz, o co chodzi? Chodzi o to, że problem jest w tym, że tu trzeba dwie pościelić po połówce. To jest zawsze cięższe niż jedną, którą można tak fajnie dupyć. A tutaj dobra, ja sobie zapamiętam, to ja sobie to zapamiętam. Ktoś będzie też się to... Git. A nie zrobiłem jeszcze jednej rzeczy. Nie postawiłem włosów.
Mój tryb życia ostatnio jest taki, że albo chodzę w czapce, albo stawiam włosy. I decyzja należy do was. Fajnie pachnie. Uwielbiam.
Słodka taka jest, taka masło orzechowe.
No? Orzeszek.
No, orzech.
Muszę postawić włosy. Nie chciało mi się.
Ale zrobię to.
A! Jeszcze jedno!
Nie. Tego nie będę czyścił.
Jeśli nie followujecie mnie jeszcze na Instagramie, to bardzo źle i powinniście to zrobić w tym momencie. Więc wbijajcie na Instagram rezigiusz i na Instagramie rezigiusz proszę dać followa. Gotowy Rezi. Klasyk.
Okay.
<laughs> Stary idealnie. Albo spinkole z chaty i nie odkurzę, albo odkurzę i się posłucham. Agata będzie na mnie zła. Nie odkurzam, spinkalam. No to multi! Pozdro, bro!
Jedyne, co chcę robić w życiu, no to tutaj coś. Imprezy wciąż do rana, łycha przelewana i tak jest co noc. Yeah, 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 yeah. I tak jest co noc. Yeah, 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 yeah. Jedyne, co chcę robić w życiu, no to tutaj coś. A kiedy mi przelewa trzech wesoło krzyczy sobie yeah, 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 yeah.
Cześć! Jeździmy po mieście, uznaliśmy, że brudne. I to bardzo. Więc robimy teraz decyzję. Robię zdjęcie i pytam się was, czy myjemy bydlaka, czy nie. Najdroższe mycie wziąłem! Perfekt! Sezamie, otwórz się. Klikasz start? Czy ja klikam start?
Ja kliknę.
To kliknij.
<laughs>
Należy mu się, brudas jest taki z niego, że masakra. 35 zł. W jakim świecie ja żyję?
Będzie czysty.
Brudas czysty. Czyściutka perełka. Trzeba byłoby coś zjeść, tak?
Tak.
Frytki mam na skarpetkach. Haps, haps, haps. Haps, haps, haps. <laughs> Nie gilgoć mnie. <laughs> Dobra, zamawiamy gastro i za chwilkę zrobimy wybór, co mamy zamówić. I nawet spoko, bo Agata zawsze jak zamawiamy gastro i się pytam, makaron czy pizza, przykładowo, a ona obojętne. Więc dzisiaj pomożecie Agacie i zarazem też nam, bo dobrze też musi coś zjeść, wybrać coś do żarcia. Moi drodzy, życiowa decyzja. Zamawiamy albo makaron penne z kurczakiem, albo smażony syr!
Syr!
Syr! Makaron, a nie syr. Ja bym wybrał syr. Będziemy mieć makaron. Dobrze. Dzwonimy po makaron.
Zabrała mi je właśnie ona, ta dziewczyna, która imię
Agatko, proszę, wróć do mnie jeszcze. Nie! I się świeci. Fuck. Mamy jeszcze troszeczkę czasu, możemy coś jeszcze odwalić.
Włosy. No, włosy sobie pomaluj.
Co włosy? Że co, że zmienić kolor?
No. Mamy jeszcze jakieś farby z nagrywek. Stary w sumie, ale coś jest.
Sam sobie pofarbuj włosy.
Twoja zabawa, ja tylko nagrywam.
Okej. A więc tak stawiasz sprawę. No dobra, okej. Farbujemy włosy. A mamy jakieś kolory różne, czy tylko jeden kolor?
Coś tam mamy chyba 2, 3, 3, coś nie wiem. No coś jest. Będą.
Dobra, robimy to. Kolorujemy włosy. Sorry, mówi się farbujemy. Tak?
Farbujemy farbą.
Farbujemy. Lecimy. Co?
Nie przeszkadzam?
Nie, nie przeszkadzasz. Nie pytajcie, czemu siedzę w kiblu, ale tutaj są też takie rzeczy właśnie. Mamy silver i red one. Jak to wygląda w ogóle? Jutro stary...
Już kolorowy.
No kolorowy. Ja pierdzielę, serio to robię? Stary, serio to robię.
Okej.
Szare włosy.
Poszło w świat.
<laughs> Jeszcze nie wiesz, który kolor, okej?
Czerwony. Jeszcze nie wiem, ale tak.
Zluzuj, zluzuj, zluzuj wodę, mordeczko.
Ja już chcę.
Głosuj zresztą.
Zagłosowałem.
Chciałeś pranka? Tak, chciałeś? To masz, dobra. Proszę bardzo, czyń honory.
Ręczniczek sobie weź. Bo ci koszuleczkę piękną twoją cudowną serduszkiem pobrudzi.
Właśnie, Rezi Style, wbijajcie. Weszły niedawno serduszka takie na walentynki, a nie tylko na walentynki, ogólnie uważam, że fajny wzorek. Taki minimalistyczny, nic więcej nie ma. I damskie koszulki mają fajne kroje. Rezi Style! Koniec reklamy. A że to fajnie. Tak, żeby było fajnie, no nie wiem, tak żeby było fajnie. Weź mi zrób tutaj tą górę, a boki mi zostaw.
Tak, tak, tak to zrobię.
A nagrywa się wszystko dobrze?
Dobra. Tak, nagrywa się.
Bo ja się nie dam drugi raz pofarbować, kuźwa mać.
Będzie grzywa siwa.
Co ja robię ze swoim życiem? Ostatni raz się ciebie pytałem o radę, co mam zrobić, nie? Ostatni raz, stary.
Jest sztosik. Cała góra.
Ale tyłu nie rób, kurwa, zrobiłeś tył? To jest taki szybki. Jak wyglądam?
Spoko.
<laughs> To nie przekonuje. Spoko, no.
Dawaj do łazienki, zobaczcie.
Ja pierdzielę. I wyglądam jak ten, jak one się nazywają? Jak skunks. <laughs> One są czarno-siwe, takie białe. Nie, to jest dramat.
Nie.
To jest dramat, stary.
Wydaje mi się, że...
No jak świąteczna jakaś ozdoba.
Piszcie w komentarzach, czy spoko, czy nie. Ja myślę, że nawet...
A może serio zafarbuję sobie kiedyś włosy na siwo? Cześć siemanko, ja jestem Remek! Witam was po 15 latach. Znaczy dramatu nie ma, szczerze mówiąc. Myślałem, że będzie gorzej.
No.
Spoko, że nie czerwony. Patrz, co bym miał na głowie. Czekam na jedzenie, jestem głodny. Gastro przyszło. Cały dzień nic nie jedliśmy. Trochę słabo. I'm hungry, proszę bardzo. Trzeba nakarmić operatora. Jest makaron, a i wygląda dobrze. Ej, to była dobra decyzja. Kolor włosów kolorem włosów, ale to uważam za bardzo fajną decyzję.
Dziękuję.
No, to teraz grzecznie wszyscy w komentarzu piszą smacznego! Dziękuję. Au. Nie podoba mi się taki challenge jak farbowanie włosów. Jestem zawiedziony i będę to zmył. Będę to zmył. Właśnie jak pykłeś, to poszło. No i wybraliście. Lecimy.